Dzień z życia trzydziestodwuletniej Agaty. Zaczynamy od śniadania i tym razem to ja je przygotowuję dla Ignacego i dla siebie, bo Tomasz już jest w biurze. Zazwyczaj robimy to na zakładkę. Ogarniamy się, jedziemy po babcię i Igi z nią zostaje. Później ja jadę do biura i zaczyna się moja praca. Tym razem czeka mnie wiele spotkań i o tym za chwilę. Zaczynam od spotkania jeden na jeden z Wiktorią, której pomogłam ułożyć strategię na sprzedaż nowego produktu, a także ogólnie strukturę komunikacyjną. Czas na pracę głęboką i tutaj przygotowuję dla Was webinar, który już w czwartek dla firm lokalnych. Będziemy mówić o pozyskiwaniu klientów, o tym, jak zyskać przewagę nad konkurencją. Szybki call z moją menadżerką i jadę na chwilę przyjemności dla siebie, dlatego że kontynuuję cały czas depilację laserową u Agnieszki i wiadomo, czasem boli, ale warto. Temat, który się narodził w lipcu, czyli budowa domu. Mega się cieszę na ten nowy etap yy, dla nas, dlatego że w końcu będziemy spełniać nasze marzenie. I call z moim zespołem z samochodu. Czasem są takie sytuacje, że nie wrócę do biura na czas. Na koniec dnia mastermind z rekinami produktów cyfrowych i live dla klubowiczów klubu lokalnych firm, gdzie robię audyty ich kont w czasie rzeczywistym. Daj znać, jak tego typu vlogi Ci się podobają.